Tradycje warszawskich kominiarzy trwają już ponad dwieście lat. Po upadku powstania listopadowego carskie władze dążyły do likwidacji cechów rzemieślniczych, zwłaszcza tych, które brały czynny udział w powstaniu. Do liczby tej należało również zgromadzenie kominiarzy. Rzemiosło kominiarskie w Warszawie przez dziesiątki lat było zakute w carskie kajdany. Zwycięstwo rewolucji październikowej, znamienny dekret władzy radzieckiej pozwoliły na odzyskanie niepodległego bytu państwowego narodu polskiego w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, odmieniły także losy kominiarstwa w Warszawie. Wielu kominiarzy walczyło aktywnie z okupantem hitlerowskim. Dopiero wyzwolenie Polski przez Armię Czerwoną i odrodzone Wojsko Polskie, przekształcenie ustroju na sprawiedliwy ustrój socjalistyczny oraz zmiana stosunków społeczno-politycznych i gospodarczych pozwoliły na istotne zmiany w warszawskim kominiarstwie.
I nareszcie we własnym kominie, po dwustu latach walki o pokój, demokrację ludową i żeby był cuk.
Kominiarz jak, jest jak gdyby strażnikiem tego domowego ogniska. Kiedy, w momencie, gdy kominiarz przychodzi, wykonuje tą swoją usługę, te palenisko jak gdyby nabiera życia, zaczyna funkcjonować. Po wyjściu kominiarza zaraz ten, te mieszkanie robi się takie bardziej przytulne, bardziej miłe i stąd jest zaraz i uśmiech na twarzy. Szczęście w swojej pracy musimy mieć i, i chyba, chyba sporo tego udzielamy i naszym klientom. Kominiarze w nowym roku bardzo gorąco życzyliby wszystkim wszystkiego, co, co sobie sami mogą wymarzyć. Przede wszystkim spokoju. Przede wszystkim właśnie tego ciepła domowego ogniska, żeby tak więc zgodnie z tradycją wszystkiego co najlepsze, dużo szczęścia w nowym roku życzy kominiarz.
I kiedy już myśleliśmy, że to grupowe wezwanie na dywanik, żołnierze wynieśli ze środka najdłuższy atrybut władzy w Polsce i zapakowali na ciężarówkę gabarytowo nieprzystosowaną do najwyższego szczebla.
Trzepanie i czyszczenie dywanów, zwłaszcza w okolicach większych świąt, należy do zajęć rutynowych w naszym kraju. Ale nikt do tej pory nie używał persów do prania brudów historycznych. Bez namaczania, za to z udziałem środków artystycznych. Dywany nie mają uszu, słyszą jednak tyle samo co ściany, a na dodatek dobrze wchłaniają kurz historii. Nalot dywanowy w Akademii Sztuk Pięknych w jedenastą rocznicę wprowadzenia stanu wojennego w Polsce zorganizował Jerzy Kalina. On po jedenastu latach trzymał wszystkie sznurki w ręku. W otoczeniu niemych świadków decyzji historycznych artysta osobiście wkroczył na drogę oczyszczenia wyściełaną pułapkami na szczury. Dywan, najpowszechniejszy dzisiaj symbol władzy, doczekał się własnego Szekspira w wydaniu plastycznym.
Urząd Główny U T S K zwraca się z uprzejmą prośbą o oprawienie pięćdziesięciu egzemplarzy zbioru pieśni. Dzienniki urzędowania ministra oświaty z roku szkolnego tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć od numeru jeden do dwadzieścia dwa. I tak by można bez końca.
Szanowni Państwo, mam zaszczyt i przyjemność otworzyć wieczór, którego bohaterem jest nasz dzisiejszy gość Günter Grass. Pozwolą Państwo, że powitam go w ich imieniu.
Ich konnte in meiner Kindheit über meine Mutter einige Brocken sprechen, einige Sätze, aber dann waren die politischen Umstände in Danzig, ich bin neunzehnhundertsiebenundzwanzig geboren, spätestens nach neunzehnhundertsechsunddreißig so, dass Polnisch oder Kaschubisch zu sprechen nicht mehr opportun war in meiner Familie und so ging das verloren.
Autor Blaszanego Bębenka po raz pierwszy objawił się polskiej publiczności również jako artysta grafik.
Leider.
Günter Grass wyjaśnił, że związki jego rodzinne są takie, że jest to mieszanka niemiecko-kaszubska, z tym, że im więcej książek wydaje teraz w Polsce, tym większe ma na Kaszubach, tym więcej jest jego krewnych i powinowatych.
Więcej.
Uważa on, że z mie-, tylko z mieszanki powstaje kultura, a tylko to, co jest czyste, prawda, czysto polskie, czysto niemieckie, jest nudne i, i barbarzyńskie. Od grudnia siedemdziesiątego roku doszedł do wniosku, że jego powinnością i niejako pisarską jest śledzić teraźniejszość, to znaczy mówić nie tylko o Danzig, ale również o Gdańsk.
Unkenrufe, to znaczy Wróżby Kumaka, e, ostatnia jego powieść jest e, książką, e, która jest zbudowana na aktualności. E, <clears throat> Powiedział, że podniecało go, sprawiało mu przyjemność kształtowanie książki, tworzenie książki e, równolegle z rytmem, e, z rytmem aktualności, która się rozwijała między rokiem osiemdziesiątym dziewiątym a dziewięćdziesiątym pierwszym.
Meine Damen und Herren, ich danke meinen Vorrednern und will versuchen, aus einigen Episoden oder Anspielungen ihrer Reden meinen Garten zu knüpfen.
Wybitny pisarz, interesujący grafik, okazał się również błyskotliwym, sypiącym anegdotami gawędziarzem. Powiększył w ten sposób sympatię, jaką darzą tego Niemca Polacy.
Mili Państwo, mała próba generalna, uwaga. Raz, dwa. O, brawo!
Nic tak rodakowi nie dodaje wiary we własną siłę, jak możliwość trafienia za frajer lub chociażby zajęcia miejsca w kolejce po uśmiech losu.
Bardzo dobrze, mili Państwo, świetnie. My się wszyscy bawimy, wszyscy się bawimy. Zawodnicy są tam strasznie przestraszeni. Jak tam staną za tym profesjonałem, to robi się taka wielka gula, taka straszna żaba w oczach. Więc jak my jeszcze dobijemy tego zawodnika takim uuu, to już w ogóle się załamie. W związku z tym ja pokażę bardzo dziwnie te dwie do odśnieżania. O, i w momencie będzie taki uuu, ale od razu brawami.
Nic tak rodaka nie jest w stanie wnerwić jak świadomość, że może nie wygrać, chociaż w tej zabawie niczego nie można przegrać.
Super nagrodę. Brawo, i to jest właśnie to. To jest właśnie to. Ale, ale.
Umiemy udawać współczucie, nie umiemy cieszyć się cudzym szczęściem. Tego nawet udawać nie umiemy.
Załóżmy, że zawodnik odgadł hasło, pojawia się takie blablabla tam na tablicy, takie kolorowe, prawda? I cóż, pomagamy zawodnikom, bo to wszystko służy tylko i wyłącznie dla zawodników. Czyli yy, mała prośba tylko, gdyby ktoś z Państwa znał hasło, a zdarza się to na tym, że to są, prawda, euforia walki, Państwo też, błagam, zachowajcie te hasło dla siebie.
Mamy autoalarmy, puzzle dla dzieci przestrzeni.
Złoto, tak? Mogę?
Złoto jest, komplet biżuterii złotej z opalami.
Najpoważniej, jak się zdaje, Polak traktuje w życiu zabawę. I ta nauka jest na razie największą zdobyczą nowego turnieju telewizyjnego.
No nic, proszę Państwa, fatalnie się skończył w tym roku serial pod tytułem Koło Fortuny. Pan Mirek nie wygrał, trudno. No cóż, dziękujemy bardzo. W tym roku to wszystko i życzymy Państwu najlepszego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Mamy nadzieję, że, że w przyszłym roku w Kole Fortuny będzie więcej wygranych i lepsze jeszcze nagrody. Do zobaczenia.